Siema, witajcie na kolejnym gniocie. Dzisiaj jest niedziela, więc za żadną robotę się nie biorę. I mam jedną y, sprawę. Y, nie do was, tylko może nie sprawę, muszę po prostu odizolować kaczora na dzień. Y, przez pięć siedem dni będzie izolowany kaczor na cały dzień do szklarni. Tam będzie pił lek na mykoplazmę, ale to sami już zobaczycie w dalszej części odcinka, więc wyczekujcie, nie wyczekujcie, tylko dotrwajcie, to się dowiecie wszystkiego. Światło jest. Dobra, o tego kaczora odizolujemy. Ale to się dowiecie wszystkiego w dalszej części tego odcinka. No, dobra. Oni wyjdą, one i izolujemy kaczora. Także dobra, bierzemy jeszcze ziarna, ziarno. No. Dla kaczora tam. Tak nabiorę, o. Dobra. Potem mu jeszcze doniosę, jak zje. No. Dziadek mi zrobił taką beczkę. Powiem wam, że się sprawuje. Ani myszy się tu nie dostaną, ani nic. Zamykacie. O. I luks. No. Metalowa. Dobra. Przechodząc do rzeczy. Czekajcie, ładuję sobie rękawiczkę do kieszeni. No. Dobra. Bierzemy to. No. Idziemy z ziarnem tu do szklarni. Dobra. Kładziemy. Wyganiamy ze szklarni wszystkich. No idź. No idź. No, dobra. Szklarnię z tej strony na razie zamykamy. Czekajcie, bo tam się wtedy nie dostanę. To inaczej. Na razie wejdziemy. <clears throat> Tak, przymkniemy. Tu otworzymy.
I hop. Tu nikogo w szklarni nie ma. Także idziemy. Oczywiście tutaj na razie trzeba zamknąć. No przecież macie wodę i będziecie taką ślumpę pić. Ja nie wiem. Czekajcie. O, wydawało mi się, że tu sobie gniazdo zrobiły w kompoście, ale to już naprawdę by było. A, gniazdo będziemy robić dla nich jeszcze, także spokojnie. Będzie lepsze gniazdo niż koszyk. Fajne takie, zamykane na noc. Coś w stylu takim, jak będziecie, jak widzicie na tym. W... Czekajcie. W odcinku wjazd do, no po prostu wjazd na bazę do kolegi, do widza. O, dobra. Tak, ziarno. Myślę, że mu tyle na dzień starczy. Zaraz tu przyniosę wiadro i chyba do tego uwiążę. Po prostu, żeby ten, żeby nie wylał tego. To czekajcie. Idę po wiadro i zaraz to przymocowujemy. Dobra, takie wiadro. O, tutaj będzie przymocowane na tym. O. Może tak od boku wam pokażę. Tak jak kapustę na szorcie, nie wiem, czy widzieliście. I on tego nie będzie mógł wywrócić zaraz, tylko trzeba skrócić ten. Skrócimy sznurek. To, to czekajcie, bo tak jedną ręką to nie dam rady. Może was gdzieś ustawię w sumie. Ale gdzie? Chyba tak tylko. Dobra. Sorry za wygląd, ale to są ciuchy robocze. Także nie wiem, zrobię przymiarkę, jakby to wyglądało. Jakby to było za wysoko. O, taka wysokość. Czyli tu, tu utnę. O. Dobra. Teraz to przywiązać na wysokość dobrą. Czekajcie. O. Dobra. Tak by było git, więc...
No i tak by było. Nie wiem, czy czekajcie, czy widzicie, czy nie widzicie. Zaraz zobaczymy. O, tak by to wyglądało. Sobie nad ziemią wisi. Nie ma jak tego przewrócić. Przecież on nie będzie miał, no nawet jak się tak rozmachnie i będzie woda, to tego aż tak nie wyleje. <clears throat> Także co, idę, idę zrobić yy, mieszankę, bo to w domu robię. I będę robił. Tego to już wam nie pokazuję. W następnym odcinku yy, będzie jak to przygotować. Także co? No, zaraz się widzimy, jak już będę wlewał ten roztwór tutaj. Dobra, jestem już z tym roztworem. Taki zielony się zrobił. Teraz nalewam. Stój w jednym miejscu. O, dobra, nalane. Dwa litry mu zrobiłem, bo kaczki strasznie brudzą. Więc jak wypiję, to mu dorobię litra i na drugi dzień znowu dwa litry. I tak codziennie przez pięć siedem dni. Dobra, nie będę wam pokazywał, jak zaciągam tego tu kaczora, bo on najczęściej siedzi w krzakach, ale jest tam, widzę. Dobra, odkładam kamerę i się zaraz widzimy. Jego tu już złapię. Dobra, kaczor jest już tutaj w szklarni. Także jest dobrze. Ściągamy mu picie. O. Oj, czekajcie, bo się zahaczyłem sznurek i mi wylał wszystko. Także nie, nie, nie. Oj, jakby to... O, dobra, tak to się uda. No, teraz ma tu do picia i nie, nie wywali. Nawet, o, tak trochę tu odgarnę, żeby miał jeszcze ciężej. Tu do o, tego wytegowania tego. O, jest niżej. O. I już tego nie wyteguję. Także dobrze, tu też. No. No i co? Kaczorek złapany. No. Dobra. I to na tyle w tym niedzielnym gniocie. No i co? Do następnego. No i cześć.